Ejs. <laughs> A cóż tu się stało? Co? No z tym oknem. Widzę, że komuś się coś i porusało, jak robili, nie? Jasny gwint. No nie za ładnie to wygląda. Kto to odebrał, co? No jak winklem wyprostuję? Ja będę elewację robił. Ja to mogę obrobić, ale tego się winklem nie da się wyprostować. No. Eee. Gdzie widzi pan, o tu powinien być pion. Wszystko porusane, Jezus, któż to to tak robi? A, po znajomości mieli tego, tak? A, właśnie, po znajomości w kieszonkę, no właśnie. Pewnie jeszcze tam winko za rogiem razem chlapnęli. No. No, ja też znam takiego jednego kierownika, już go nawet nie bierę. I no patrzył, żeby mu dać do kieszeni, no. Przyszedł na budowę, pospacerował, pytał się, czy nie mamy jakieś setki, bo to, to kobieta go jakoś i woziła. I tyle, nawet nie patrzył, jak my drut spawali. No, wszystko w nosie miał. Tak to jest teraz w tych czasach, no. Wszystko za pieniądze i no patrzy, no.